Po 5 latach współpracy między uczelniami na różnych płaszczyznach naukowych, Wyższa Szkoła Gospodarki i holenderska Mastricht School of Management podpisały umowę partnerską o realizacji studiów Master Business of Administration w Bydgoszczy.
To jest uczelnia Mastricht School of Management, która jest w pierwszej trójce holenderskiej, w pierwszej dziesiątce światowej, więc gwarancja bardzo wysokiego poziomu. Stąd chcieliśmy, aby te studia odbywały się w partnerstwie z MSM z Maastricht.
University of Economy in is, of course, for us a natural partner because the university itself embodies or reflects this trend to a very competitive market economy and private, very entrepreneurial that.
Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy jest bardzo dobrym partnerem, ponieważ również uosabia ducha przedsiębiorczości i w kontekście szybko rozwijającego się polskiego rynku jest bardzo dobrym miejscem na rozwijanie naszej współpracy, a jak wiemy, jest ogromne zapotrzebowanie w Polsce na studia typu MBA.
WSG jest jedyną uczelnią w Polsce, która będzie prowadzić MBA z Mastricht School of Management. To jedna z najstarszych oraz najbardziej umiędzynarodowionych holenderskich szkół wyższych kształcących w zakresie zarządzania. Obejmuje swoim zasięgiem nie tylko Europę, ale Amerykę i kraje azjatyckie. Skupia wokół siebie 55 narodowości.
Rozpoczęcie zajęć planujemy na marzec 2015 roku. Do tego momentu będziemy prowadzić rekrutację. Studia MBA realizowane z Mastricht School of Management z Holandii są wyjątkowe, dlatego że wszystkie zajęcia w 100% będą prowadzone w języku angielskim. Oprócz tych dwóch podstawowych kryteriów związanych z doświadczeniem zawodowym i poziomem znajomości języka angielskiego, musi to być wykształcenie wyższe, minimum licencjat.
Absolwent MBA będzie miał przede wszystkim dyplom o marce światowej. W polskich firmach będzie mógł mówić, że zna relacje globalnej gospodarki i zna podstawowe zasady funkcjonowania gospodarki tu i teraz, w momencie, kiedy kończył studia. Ten dyplom będzie mu dawał szansę ubiegania się o pracę w różnych miejscach świata.
Wśród wykładowców także profesor Ad van Marik, dyrektor do spraw kształcenia Mastricht School of Management, który specjalizuje się w ekonomii międzynarodowej i ekonomii integracji europejskiej.
When you do an MBA degree, about your capabilities and your strengths, and that's what's of lasting value to you. So you achieve really, I think,
Jest to znakomity trening nie tylko pod kątem umiejętności zarządzania i trening taki, który umożliwi nam sprawdzenie się na rynku pracy. Również jest to bardzo znaczący trening osobowości, po którym wiemy, ile jesteśmy warci.
To, co wyróżnia, to międzynarodowe akredytacje tegoż właśnie programu, szczególnie AMBY, gdzie tą akredytację posiada tylko 1,5% uczelni oferujących studia MBA.
Umowę partnerską między Wyższą Szkołą Gospodarki a Mastricht School of Management podpisano w obecności ambasadora Królestwa Niderlandów w Polsce.
Myślę, że to jest znakomita okazja do współpracy dla obu stron. Możemy wzajemnie się podpatrywać i uczyć od siebie.
W obecności wojewody regionu kujawsko-pomorskiego i prezydenta Bydgoszczy.
Słowa wielkiego uznania za to, że do tej współpracy doszło.
To bardzo ważny projekt. Cieszę się, że jest w Bydgoszczy, cieszę się, że jest w Wyższej Szkole Gospodarki i mam nadzieję, że kadry, które tą wiedzę będą zdobywać zarządcze, będą liderami na rynku i powodować zdecydowaną poprawę jakości zarządzania.
Podczas spotkania zapewniano:
Gwarantujemy, że będziemy stymulowali to dziecko do tego, żeby służyło tej współpracy, służyło strategii rozwoju regionu, strategii rozwoju Bydgoszczy i służyło przede wszystkim biznesowi regionu, przedsiębiorcom regionu kujawsko-pomorskiego.
Były też sugestie.
Także rodzina Szkoły Biznesu MBA czeka na zadania od państwa.
Podpisujemy umowę z MSM, ale jednocześnie uruchamiamy naszą szkołę biznesu.
To nowa inicjatywa uczelni, ale powstała na bazie kilkunastoletniego doświadczenia w organizacji i realizacji studiów podyplomowych, kursów i szkoleń.
Właśnie taki partner też będzie nam uwiarygadniał szkołę biznesu. My z nimi dyskutujemy, jak inne rodzaje kształcenia prowadzić, jak prowadzić studia podyplomowe te roczne, które tradycyjnie od wielu lat mamy kilka tysięcy absolwentów, jak poprowadzić różne formy szkoleń w firmach, które też robimy i projektowe, i na zlecenie.
Jak się studiuje? Grupy nie są duże, co też jest dużym plusem, ponieważ można się lepiej przygotować do wszystkich zajęć, również do egzaminów.
Podejście jakby do studenta jest zupełnie inne z tego, co słyszę od moich kolegów na państwowych uczelniach. I przede wszystkim, jeśli się o kogoś poprosi o pomoc, to nie odsyłają z kwitkiem, tylko no naprawdę można tutaj sobie bez problemu poradzić.
i zdobywać wiedzę.
Zarekomendowała mi to siostra, kiedy wcześniej jeździła po Polsce tu, odwiedziła paręnaście uczelni w Polsce i mówiła, że ta jest najbardziej nowoczesna, największa. No i jest daleko od domu <laughs> przede wszystkim, bliżej już tego zachodu faktycznego.
Poprzez umiędzynarodowienie chcieliśmy z jednej strony uatrakcyjnić naszą ofertę dla studentów, chociażby poprzez możliwości wyjazdów zagranicznych czy organizację warsztatów międzynarodowych, ale też chcieliśmy przede wszystkim podnosić poziom wszelkich aktywności, które na uczelni są realizowane. Na początku funkcjonowania uczelni podpisaliśmy umowę o podwójnym dyplomowaniu z jedną z uczelni z Francji, Uniwersytetem w Toulouse. Był to bardzo unikalny produkt, nawet na skalę kraju. Dotyczył podwójnego dyplomowania na studiach drugiego stopnia. Kolejne umowy o podwójnym dyplomowaniu, m.in. z uczelniami z Rosji i z Litwy. No a teraz dzięki umowie podpisanej z Mastricht School of Management wprowadzamy bardzo unikatowy, a międzynarodowo uznany dyplom MBA.
Nam na tym zależy, żeby zdolni ludzie z naszego regionu, ale z otoczenia nawet w promieniu 300 kilometrów chętnie przyjeżdżali na studia w Bydgoszczy. Maastricht, tam powstała Unia Europejska. I ta uczelnia w Holandii jest tak symbolem nowoczesnego kształcenia, więc może za kilka lat Bydgoszcz będzie symbolem nowoczesnego kształcenia w Polsce. Jest to sukces głównie spowodowany tym, że 25 lat nie zmarnowaliśmy.